Lately, my thoughts got me distant. Darker days filling up darker minds. Stuck in this room that keeps spinning, wondering how you been, where you hide. Late night drinking, wishful thinking. What if you were here? Morning.
Kolejny raz się widzimy w łazience, to może być nasza rutyna. Nie no, żartuję. Umyłam sobie włosy i mam tutaj maskę aloesową z Biedronki do włosów osłabionych i łamliwych. Zobaczymy właśnie, jak ona zadziała. Jeszcze nigdy jej nie miałam, tak szczerze powiedziawszy, szampon średni z aloesem, żel mega dobry, a ciekawe, jak wyjdzie ta maska. Także wezmę, nakładam. O, dzisiaj jest, powiem Wam, taki dzień piękny, bo śnieg za oknem, bardzo tego potrzebowałam. Jest pięknie biało, nie jest tak ponuro, nie jest tak, wiecie, depresyjnie, aż miło się wstawało. Aczkolwiek ja rano mam takie trudności właśnie ze wstaniem, wolałabym później wstawać, ale to wiadomo, że każdy chyba tak ma. Zresztą się pocieszam właśnie, że każdy tak ma, nie tylko ja muszę rano wstać. I może przez to, że mam trudności z zasypianiem, dlatego mam problemy ze wstawaniem. Ale to już nic z tym w sumie nie zrobię. Mogę się tylko troszeczkę poratować melatoniną od Alanka. Kochani, zrobimy to i za niedługo się będziemy musieli zbierać, bo mi strasznie ząb boli. Okropnie mnie ząb boli i przez to też również nie mogłam spać. Dlatego, kochani, musimy jechać do dentysty. Akurat mi się udało, termin się znalazł i zobaczymy, co z tym zębem. To jest ten ząb, który mi się ułamał i którego mam ułamanego. Chciałam coś z tym zrobić, ale jak wiecie, no ciężko z terminami, też ciężko, żeby cokolwiek z tego zrobić, bo niestety ten ząb jest ułamany. Ułamany praktycznie zostaje korzeń, który jest w dziąśle. Więc mam nadzieję, że coś z tym zrobimy, bo strasznie boli.
A że też nie chciałabym go wyrwać, nie chciałabym mieć dziury, bo nawet na filmach w niektórych ujęciach widać, że niestety, ale nie mam zęba. Więc chciałabym to naprawić. Zobaczymy, co się da zrobić. Najważniejsze, żeby ból minął. Także niestety, ale biorę Alanka na 40 minut, mam nadzieję 40 minut do dentysty. On już jest w dużo lepszym stanie. Powiem Wam, że naprawdę jest w dużo lepszym stanie, więc myślę, że wszystko będzie dobrze. Dobra. Wiążę włosy i odzywam się za chwilę. Dobrze, wiążę włosy i odzywam się za chwilę, jak już mi wyschną. Miałam kupić właśnie tą przełączkę do suszarki i dalej tego nie zrobiłam.
Heart still aching, something about the way you make me feel. I don't wanna mess up your night. I don't wanna put up a fight. I don't wanna trouble you, babe. But I gotta say, I don't wanna waste no more time trying to shake the feelings inside. Finally got made up my mind. Can't go one more day without you. No, no, no. Lately there's something that's missing. Empty bed doesn't feel empty hearts. Typical me reminiscing. A memory doesn't heal open scars. Late night drinking, wishful thinking. What if you were here? Morning waking, heart still aching. Something about the way you make me feel. I don't wanna mess up your night. I don't wanna put up a fight. I don't wanna trouble you, babe. But I got to say, I don't wanna waste no more time trying to shake the feelings inside. Finally got made up my mind. Can't go one more day without you. Can't go one more day without you. No, no, can't go one more day. No, I can't. Day without you. One more, one more, one more, one more day.
Trzymajcie kciuki. Zaraz będę u dentysty. I wszystko mnie już boli, bo mam tą świadomość, że będzie coś mi robione w zębie. Boli, ale wiecie, bardziej boli dentysta i świadomość tego, że jak ktoś ma traumę z dzieciństwa, to niestety, ale takie rzeczy. I wiem, że nie tylko ja tak mam, wiem, że bardzo dużo osób boi się dentysty, wręcz nawet nie chodzi i woli chodzić bez zębów. No ale cóż, <laughs> ja jednak chciałabym czymś mieć czymś, czym gryźć zęby, Boże. Chciałabym jednak mieć czym gryźć jedzenie, więc wolę iść do dentysty, ale przeraża mnie to. Dobra, raz kozie śmierć, jak to mówią, idziemy. Kochani, jestem już po. Udało się, już nie boli na szczęście, to jest taka ulga. A najgorsze jest to, że jak się zapiszecie do lekarza albo do stomatologa, to nagle was ząb przestaje boleć, nie? <laughs> Jest tak czasami? No czasami tak bywa, ale lepiej iść i sprawdzić. Tak samo mam przykład na moim synu, chociaż ja łaziłam do lekarzy i nic z tego nie wynikało. Tutaj dobrze, że mi właśnie tutaj podpowiadacie, co powinnam jeszcze zrobić, jakie badania Alankowi na ten brzuch, chociaż wydaje mi się, że on troszeczkę nagina rzeczywistość i go w sumie nie boli, więc daję mu, <laughs> wiecie, nie daję mu tabletek, bo widzę, że się dobrze czuje, że czasami on mówi, że go brzuszek boli, ale to chyba jest jego wymysł, żeby dostać tabletkę. Więc ja mówię, że nie wolno tyle tabletek jeść, ale z drugiej strony mogę mu przemycić jakieś witaminki, jakieś, na przykład daję mu tą florę bakteryjną. Wiecie, to nie zaszkodzi, aha, może pomóc jedynie, więc daję mu takie, wiecie, witaminy, które może brać i mówi, że już go brzuszek nie boli, jak zje, więc jak zje tabletkę, to już go brzuch nie boli, więc coś tutaj jest naciągane, ale warto zrobić jednak USG. Wiecie, ja też nie naginam i może bym poszła nawet prywatnie, jakbym wiedziała, że coś się dzieje, ale widzę, że nic się nie dzieje. Zresztą miał rezonans całego ciała w klinice i wiem, że nic nie wyszło tam, że wszystko jest w porządku. A jakby miał jakieś zmiany, to by na rezonansie obraz pokazał. Także kochani, jedziemy po Oliwkę, bo akurat już jesteśmy prawie, prawie pod szkołą. Powiem wam, że jest taka dziewczyna, kobieta, która naprawdę zasługuje na Szacunek, uznanie, jej wielkie serce w ogóle. Bajeczka nasza kochana, Bajeczka, Ewelina Bajeczka, znacie ją, jak nie, to na pewno powinniście ją poznać. Zapraszam Was na jej kanał. Bardzo mówi ciekawe rzeczy wraz z mężem. Bardzo, bardzo ciężkie porusza tematy, ale jakże istotne. To jest bardzo, bardzo wartościowa kobieta, bardzo wartościowa kobieta z bardzo interesującymi poglądami i uważam, że one są bardzo trafne, bardzo trafne. Powinniśmy czerpać z niej wiedzę i przykład. I wpłaciła dla Alanka 20 tysięcy. Wcześniej wpłaciła 2000, a wczoraj czy przedwczoraj wpłaciła 300 złotych. To jest kobieta o ogromnym sercu, która sama ma problemy i dolegliwości, ale w ogóle jeszcze stać ją na pomoc innym i nie myśli tylko i wyłącznie o sobie, ale także wspiera chorych, chociaż tak jak mówię, sama zmaga się z wieloma sprawami, problemami. Nie wiem, czy mówiła na kanale, mówiła, mówiła, ale nie porusza często tego tematu, a jednak warto o tym pamiętać, że jednak ona też jest, może nie, że potrzebująca, ale też zna ten świat od podszewki. Także kochani, bardzo, bardzo jej dziękuję i naprawdę bardzo, bardzo interesujący kanał prowadzi wraz z mężem. Na pewno Was zaciekawi, zainteresuje i na pewno zostaniecie u niej na dłużej. Dlatego bardzo, bardzo zachęcam, wpadajcie, będziecie mieć link do jej kanału w opisie filmu. Powiem Wam, że też jadę tym autem, ale jak stoi się i gdzieś ma się wyjechać z drogi podporządkowanej na główną, to masakra, nikt nie wpuści, nikt nie wpuści. Trzeba czekać, czekać, aż w końcu stwierdziłam, że dobra, pojadę inną drogą. Tak więc pojechałam i już jestem prawie na <laughs> miejscu, ale zimno strasznie, strasznie zimno się zrobiło. Powiedzcie mi, jak to teraz ogarnąć, to ciepło, jak węgla nie ma. Powiem Wam, że naprawdę jest przeokrutnie.
Wzięłam się za szafę, za ogarnienie tego wszystkiego, co tutaj jest. Nawet nie chcecie wiedzieć, co ja tutaj mam. Tu rządzi kot, włazi, wszystko rozwala, zrzuca, jak i Oliwka z Alanem. Też wszystkie rzeczy totalnie są rozwalone. Powiem Wam jeszcze jedno, że ta szafa jest rozebrana na części, drzwi nie ma, ze względu na to, że no, groziło to wypadnięciem. Kupiłam szafę na Allegro, ładną, bo ładna, ale kompletnie jakość tej szafy no, jest bardzo niebezpieczna, licha i niebezpieczna, szczególnie drzwi, które się rozsuwają i mają szkło. Więc dzieciaki jak już otwierały, zamykały, właziły do tej szafy, ubrania spadały, bałam się, że po prostu spadnie na nich. Dlatego drzwi stoją za mną, zabezpieczone, a szafa jest otwarta. Więc każdy może wejść i każdy tak robi. Dzieciaki wchodzą do szafy, Leoś wchodzi do szafy, a później to wygląda jak wygląda, dlatego po części też mi się nie chce tego sprzątać, bo jak wiem, że posprzątam, to znowu będzie to samo. Ale kochani, stwierdziłam, że jednak muszę posprzątać i posegregować pewne rzeczy. To, co jest potrzebne, zostawić, to, co jest niepotrzebne, oddać, albo po prostu wyrzucić, co już się nie nadaje do niczego. Dlatego robię to teraz, ale szczerze nie jestem w stanie Wam pokazać tego, co tutaj ja widzę. Dobra, to może ja później się odezwę, jak już to ogarnę.
I've been trying my best for a while, trying to please everyone who's around me. I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a box, trying to be like the rest when I'm not. I just wanna go my own way, gonna let the past burn down, 'cause honestly don't wanna be stuck in boring conversations with you, with you. I'm gonna leave it all behind, find myself, I'm gonna start over new. Yeah, I'm on my way now. I'm on my way now. I'm on my way now. I'm on my way now.
I'm on my way now.
Napiszesz świąteczny.
A ja się dziwiłam, gdzie te wszystkie skarpetki są. Leoś wchodzi na tą górną półkę, a tam są skarpetki i wszystko wywala. I to wszystko leży niżej. <laughs> Leoś, ty złodzieju, ty.
Teraz gryzie to.
Gryziesz jeszcze to? No świetnie.
Tak, tutaj gryz.
Ten Leoś to jest naprawdę taki łobuz, mówię wam.
Mama, napiszesz mi świąteczny film?
To wszystko przez Leosia, mówię wam. Kochani, tak się prezentuje szuflada. Bardzo się zmieniła, jak widać miejsce jakoś jest. Tutaj są buty poukładane, moje szpilki. Nie wiem, co z nimi zrobić, bo w większości ich po prostu nie noszę, bo są albo za małe, albo uwierają. I chciałam wystawić na licytację, bo tak naprawdę ubrałam może raz i więcej no nie założyłam, bo po prostu są za małe i mi cisną. No nie dam rady. Ale szczerze powiedziawszy, ubrania i buty słabo się licytują na licytacjach, niestety. A zobaczcie, takie piękne szpilki. Takie piękne szpilki, a zaledwie może dwa razy byłam, raz i to chwilę dosłownie, bo za małe są o rozmiar, ale tak mi się kiedyś spodobały. Kupiłam, baba głupia, <laughs> kupuję i nie chodzi. Tylko po to, że wyglądają pięknie, noga pięknie w nich wygląda, ale się nie da chodzić. Także kochani, mam te szpilki, akurat są wygodne. Sandałki, jak to się nazywa, no one są po prostu świetne na obcasie. Tutaj mamy takie klapki i one chyba były z H&M-u. Też są świetne. No i co, przyszłeś tu porządek zrobić, chłopie? Pomagier. Pierwszy pomagier. Zaraz zobaczycie, zaraz tu nie będzie porządku, bo zaraz ten chłopczyk tutaj narozrabia. Te szpilki, powiem wam, że są bardzo wygodne i je w sumie najczęściej ubieram, jak jest jakaś okazja. Bardzo, bardzo fajne. Gdzie tam grzebiesz? Czego tam, Leoś, szukasz? Uciekaj mi stamtąd. Ej! Wypadł. Już. Szybko. Tutaj mamy moje narzędzia do ćwiczeń. Kiedyś bardzo dużo ćwiczyłam i hantle mam, takie kilogramowe. Tutaj mam 4 kilo. Jak to się nazywało? A już zapamiętam. Ej, widzicie, pokazuję wam, już burdel zrobiłam. A tak to jest, no. Dobra. Tu mamy kek. On się nazywa kek, 4-kilogramowy. Tutaj mamy światełka na święta. W tamtym roku albo dwa lata temu miałam je na oknie. I to taka fajna kurtyna była ze światełek. Jak widzicie, moja szafa troszeczkę tutaj się różni. Mam tutaj buty, sprzęt do treningu, a tutaj mam sprzęt do tlenoterapii. Alanowi wcześniej przy infekcji bardzo spadała saturacja, nawet do 74 spadała saturacja, więc musiałam mu podać tlen. Tutaj mam maseczkę do tego sprzętu. Sprzęt jest jako Plecak tutaj ma kieszenie i akcesoria, które są przydatne do tego sprzętu, można tutaj właśnie schować. On ma baterię, więc możemy naładować go i wziąć na plecy z dzieckiem i z dzieckiem, z dorosłym, no nieważne jaka to jest już osoba, ale możemy po prostu podać tlen w każdej sytuacji. To nam wiele razy uratowało życie. Alan rzeczywiście miał bardzo duże problemy z tlenem, z oddychaniem, z saturacją, dlatego ten koncentrator tlenu bardzo nam się przydał. No i jest niezastąpiony, więc trzymam go, co prawda już go nie używamy, ale to jest bardzo, bardzo przydatna rzecz dla nas. I tutaj też mam jeszcze jedną bardzo przydatną rzecz, która wcześniej to jest ambu do ręcznego pompowania powietrza do płuc, tak zwana resuscytacja, tak zwane ratowanie życia. Alan się zanosił, przestawał oddychać i takie sprzęty mam w domu, <laughs> oprócz szpilek i popatrzcie, szpilki, a tutaj medyczne sprawy, które są kontrastem do tego, co tutaj jest i tak w sumie moje życie wygląda, że tutaj sprawy medyczne, a tutaj kontrast, normalne życie matki i kobiety. Tak więc wygląda, to jest ambu, zawsze staram się go trzymać przy sobie, bo rzeczywiście Alan tracił oddech i ja traciłam go. Był cały fioletowy i wtedy matka po prostu widzi, że jej dziecko odchodzi, nie wie co zrobić. No i to ambu mi wiele razy uratowało życie. Także kochani, tak to już jest, ale na szczęście zażegnaliśmy ten problem i udało się żyć bez tego. Na wszelki wypadek zawsze tutaj to mam schowane, pod ręką jest. Także to jest moja szafa. Tutaj jeszcze nie zrobiłam, <laughs> ale zrobię to, obiecuję, za chwilę. Także tak to wygląda. Leoś tutaj znowu mi przychodzi. Znowu tutaj musi sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, czy wszystko dobrze stoi i swój porządek tutaj musi zrobić.